Króciutki wywiad z wydania Peugeota 508. W końcu dzisiaj dzień wyjazdu. Bardzo znana, duża firma w Polsce kupuje auto. Pan jakby tutaj był całym szefem, który to wszystko zorganizował. Tu jest pan Marcin, który będzie użytkownikiem. Już siedzi i się cieszy, że tak powiem, w środku. Ale pokrótce może powiem tak. Jak to się stało, że pan do nas dotarł? Jak, nie wiem, znalazł nas pan na internecie, polecenie?
Tak, znaleźliśmy w internecie, ponieważ poszukiwaliśmy dokładnie takiego samochodu. Może nie aż z tak bogatym wyposażeniem, to przypadek gdzieś, natomiast szukaliśmy tego konkretnego modelu i w internecie tak naprawdę to kolega Marcina, który jeździ też podobnym samochodem, znalazł szybko, wykonaliśmy telefon i później to już nasze kontakty i pan pamięta telefoniczne.
Jasne, jasne. To pokrótce może powiedzmy tak. Wiadomo, w ogłoszeniach jest dużo samochodów, dużo ludzie różnych rzeczy piszą, ale nie zawsze się to pokrywa. Przyjechaliście do nas, jak pan ocenia naszą obsługę, podejście do sprawy, zaopiekowanie się wami jako klientami. Dodam, że pojechaliśmy na serwis Peugeota, był samochód zweryfikowany. Jak pan to jakby całościowo ocenia? Jakby pan to ocenił?
No, w mojej opinii bardzo profesjonalnie. Nie znaleźliśmy żadnej niespodzianki. Nie było żadnej rozbieżności między tym, co było w ogłoszeniu, a stanem faktycznym, więc
Mhm.
uważam, że to uczciwie i profesjonalnie.
Czyli można powiedzieć, że jakby na dzień dobry nie zawiedliśmy was. Jest szansa, że nas polecicie swoim znajomym?
Oczywiście tak i tak jak już wcześniej panu wspomniałem, jeśli będziemy poszukiwali samochodu, to być może damy wam zadanie wręcz do znalezienia auta, które będzie nas interesowało.
Super, dodajmy tak. Peugeot 508 w najnowszym wydaniu, w najbogatszej wersji GT Line, czyli wszystko, co może być, ten egzemplarz ma. Świeże auto, mały przebieg, po wszystkich sprawdzeniach, weryfikacjach, krajowy, bezwypadkowy, pierwszy właściciel, nic dodać, nic ująć. I autko dodajmy, gdzie jedzie, do jakiej miejscowości, gdzie wyjeżdża?
Firma znajduje się pod Warszawą w miejscowości Urzut, niedaleko Nadarzyna, tak naprawdę gmina Nadarzyn. Tam jest siedziba naszej firmy. A oczywiście Marcin jest naszym najlepszym handlowcem, więc będzie podróżował tym autem po Polsce. To też będzie reklamować waszą firmę, bo piękne, piękne ramki do tablic rejestracyjnych.
Dziękujemy bardzo. Dodajmy, jak się nazywa wasza firma?
Temrex Dynatech, spółka z o.o. Jesteśmy na rynku polskim, ponieważ jesteśmy spółką z kapitałem od 97 roku.
Ładnie. Powiem tak, jest nam niezmiernie miło, że tak powiem, gościć was u nas i to, że kupiliście u nas samochód. Bardzo dziękujemy za transakcję. No i do usłyszenia.
Ja również i do zobaczenia. Bardzo, bardzo dziękuję.
Dzięki. Ja bardzo dziękuję. Panie Marcinie, dziękujemy, no. Nie ma pana na filmie.
No dobrze, dobrze, dobrze.